Wielce czcigodny i utrudzony przygotowywaniem uroczystości księże kustoszu tegoż rokitniańskiego sanktuarium. Drodzy współbracia w kapłaństwie, życiu zakonnym, alumni, nowicjusze, bracia i siostry, słuchacze Radia Niepokalanów. Nie mogło być inaczej, aby w programie przygotowującym nas duchowo na uroczystą koronację naszej wspomożycielki prymasów nie znalazło się miejsce na modlitwę w intencji tych sług Bożych, którzy tutaj przybywali, a przynajmniej jeden z nich, sługa Boży, prymas kardynał Stefan Wyszyński. A i dlatego nie mogło być inaczej, bo przecież to sanktuarium prowadzą duchowi synowie świętego Alojzego Orione, który zgromadził nas w jedną wspólnotę zakonną po to, abyśmy łączyli jednym nierozerwalnym węzłem serca ludu i mas pracujących ze Stolicą Apostolską, na której żyje, zasiada i działa, prowadząc łódź Piotrową do portu zbawienia, słodki Chrystus na ziemi, papież każdorazowy biskup Rzymu. I oto dzisiaj z wielką miłością wszyscy tutaj trwając przed obliczem naszej Matki i Królowej wspominamy ten dzień dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to w kilka dni po zamachu na Ojca Świętego w dniu trzynastego maja tegoż samego roku na Placu Zwycięstwa postawiono trumnę z, cia- z ciałem męża stanu, prymasa tysiąclecia, dzisiaj już sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Kiedy z całej ojczyzny naszej wokół tej trumny z wielką wdzięcznością zgromadziły się setki tysięcy braci i sióstr, którzy uczynili królow, królewski gest pożegnania w modlitwie pod przewodnictwem biskupów, aby dziękować Bogu za ten wielki dar prymasa tysiąclecia na trudne dni polskiego życia, który stawał z orężem swojego biskupiego zawołania Soli Deo samemu Bogu i przez całą swoją posługę nie uląkł się strachu nocnego, nie uląkł się zatwardziałości serc, ale w wielkiej trosce o to, aby służyć Bogu jako biskup Świętego Kościoła prowadził lud tej ziemi, która doświadczała w owym czasie męczeńskich najazdów systemu totalitarnego i która doświadczała wzajemnego prześladowania i poniżania godności człowieka. Wzywał kapłanów, którymi zarządzał po to, aby stawali obok, krok, rok, w ramię w ramię z polskim robotnikiem, z polskim rolnikiem i ukazywali mu piękno zwycięstwa Chrystusa zmartwychwstałego. I mamy dzisiaj przed obliczem serca naszego ten dzień drugiego kwietnia, godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści siedem, kiedy świat cały usłyszał: Ojciec Święty Jan Paweł drugi nie żyje. Bracia i siostry, ile w sercach naszych wtedy powstało ożywienia wiary, ile wtedy w sercach naszych powstało głębokiej zadumy, zadumy pełnej miłości do Boga. A On niemalże w ostatniej godzinie swojego ziemskiego życia jakby podsumował cały swój pontyfikat Odpowiadając na wołanie młodzieży wyrażone na piśmie: Ojcze Święty, jesteśmy z Tobą, trwamy na modlitwie na placu Świętego Piotra. Szukałem Was, przyszliście do mnie, dziękuję Wam. Bracia i siostry, cały pontyfikat tegoż właśnie sługi Bożego Jana Pawła drugiego to było jedno wielkie poszukiwanie człowieka dla Chrystusa. Pamiętamy tę pierwszą pielgrzymkę do ojczyzny naszej, kiedy na placu Zwycięstwa, stojąc pod krzyżem, na którym zawisła zwycięska stuła Chrystusa Zmartwychwstałego, a u podnóża krzyża oblicze czarnej Madonny. Kiedy wołał do nas: otwórzcie drzwi Chrystusowi, nie lękajcie się, nie pozwólcie, aby ten dąb, któremu na imię Chrystus, a który zapuścił korzenie w tej ziemi, był wyrwany i usunięty. Porwał wtedy dziesiątki, setki tysięcy ludzi dla Jezusa Chrystusa. A w swojej pierwszej encyklice pisze: człowiek bez Jezusa Chrystusa nie może zrozumieć, kim jest, jakie jest jego posługiwanie, jakie jest jego powołanie. Człowiek bez Jezusa Chrystusa nie zrozumie, dokąd idzie. Poszukiwał człowieka dla Chrystusa w każdym zakątku ziemi, do której jechał, a jechał do ponad stu miejsc, aby tam stając przed ludem, który otrzymał życie od Boga, mówić temu ludowi, co ma zrobić ze swoim życiem, aby tego życia nie przegrać, ale by to życie tak przeżyć, by przedłużyć je o wieczność.
To ten, który w swojej władzy pasterskiej w miejsce pastorału, jak każdorazowy biskup Rzymu, trzymał krzyż Jezusa Chrystusa. Pokazywał światu, że ten krzyż Jezusa Chrystusa na drodze ludzkiego życia staje się dziejowym progiem, przez który człowiek przechodząc wchodzi w nowy, w nową rzeczywistość, wchodzi w nowy świat, wchodzi w świat życia Bożego. Uczył nie tylko głosząc słowo, ale pozostawiając także osiemdziesiąt pięć tysięcy stron dokumentów, dokumentów tak ważnych dla Kościoła, tak ważnych dla ludzkiego serca, dokumentów obejmujących całego człowieka, po to, by ten człowiek uwikłany w rzeczywistość współczesnego świata, tak często odwracająca swoje oblicze od Jezusa Chrystusa, pouczona przez słodkiego Chrystusa na ziemi, rozumiała i wiedziała, dokąd ma wracać i w którym kierunku wędrować. Jak ongiś Chrystus, chodząc drogami naszego życia w czasie publicznej działalności, wędrował. Wędrowałby nie tylko słowem, ale i czynem. Dać żywe świadectwo, że Jezus jest, że Jezus działa, że Jezus troszczy się o to, aby człowiek szedł drogą zbawienia. Kiedy pojechał do brazylijskiej biedoty ze swojego papieskiego palca, do tych serc zgłodniałych, które wyciągały ręce i wołały: chcemy chleba, chcemy jeść. Ściąga drogocenny pierścień papieski, oddaje. Kupcie sobie chleba.
Nakarmił tym gestem, jak Chrystus, rzesze ludzi. Wydajcie im jeść. I w takim symbolicznym geście, kiedy był w ojczyźnie naszej, zdawałoby się w domu rodzinnym, dostatkiem słynącym. Pamiętał o tych zgłodniałych ludziach w Afryce i wołał do polskich serc, do tych serc, z którymi razem kształtował piękno życia ludzkiego. Nie zapominajcie o nich, nadwyżkę zboża przekażcie im. Dziś, bracie i siostro, jakże więc nie trzeba w przeddzień koronacji wołać do najlepszego Boga: Panie, spraw za przyczyną naszej Matki Rokitniańskiej, aby ci dwaj wielcy ludzie naszego narodu jak najszybciej zostali wyniesieni na ołtarze, abyśmy mogli się do nich zwracać, tak jak oni zwrócili się do nas: ducha nie gaście, niech ten duch stąpi na was i niech nieustannie odnawia oblicze tej ziemi przez ich wstawiennictwo, przez ich przyczynę, przez ich wyniesienie do godności ołtarzy, zaliczając ich w poczet błogosławionych świętego Kościoła Chrystusowego. To byli dwaj mężowie stanu, wielcy ludzie, wokół których rozlegało się wołanie subito santo, jak najszybciej święty. Tak woła lud za tymi, od których odbierał ciepło Chrystusowej miłości. Tak woła lud, który w swoim życiu doświadczył bliskości Chrystusa przez ich pasterską posługę. A doświadczył ten lud bliskości, bo gdziekolwiek Ojciec Święty pojawiał się, z dalekich stron wędrowali ludzie Kościoła katolickiego, innych wyznań chrześcijańskich, wędrowali ludzie innych religii, a także ludzie niewierzący, aby przynajmniej z daleka zobaczyć tę białą postać niezwykłego człowieka naszych czasów, papieża Jana Pawła drugiego.
Kiedy Ojciec Święty nawiedził Organizację Narodów Zjednoczonych, wtedy zapytano ówczesnego sekretarza tejże organizacji Kurt Waldheima, dlaczego ten człowiek spotyka się z tak ogromnym entuzjazmem tłumu. Odpowiedź była taka: nie jeden raz w życiu się z nim spotkałem, ale ile razy się z nim spotykam, tyle razy czuję, jak z jego papieskiego serca bije niezwykły humanizm. Humanizm to znaczy człowieczeństwo, a pełnia człowieczeństwa to znaczy miłość, a miłość to znaczy ta, której nas nauczył Jezus Chrystus z wysokości krzyża, oddając życie swoje za przyjaciół. Pamiętasz ten trzynastego maja, osiemdziesiąty pierwszy rok, gdy ludzkie serce pełne złości i nienawiści i podszeptu szatańskiego oddaje strzał, kiedy świat się buntuje, kiedy nawet na falach eteru kapłani Kościoła w porywie sytuacji wołają: tego przebaczyć nie wolno. A ten, leżąc na łożu cierpienia, gdy przywrócono mu sprawność fizyczną, woła do ludów: przebaczam mojemu bratu, kocham mojego brata, Ali Akcię, który uczynił zamach na moje życie. Kocham, przebaczam, to znaczy nie czuję urazu, nienawiści. To znaczy gotów jestem podać mu rękę. To znaczy gotów jestem stanąć przed nim twarzą w twarz i powiedzieć: Ojcze, nie poczytaj mu tego, bo on nie wiedział, co uczyni. Dlatego subito santo, dlatego taki entuzjazm wiary, dlatego tak wielki płomień miłości. Bracia i siostry, trwajmy w głębokim rozmodleniu i prośmy jedynego i najwyższego kapłana, Króla Wszechświata Jezusa Chrystusa, i prośmy Matkę Najświętszą, której tak bardzo mocno zawierzyli w swojej biskupiej posłudze obydwaj słudzy Boży, Jan Paweł drugi i kardynał Stefan Wyszyński.
Aby ten czas oczekiwania na wyniesienie na ołtarze był jak najszybciej. Abyśmy mieli ponownie swoich orędowników, tych orędowników, którzy bez żadnego kompromisu służyli samemu Bogu i którzy poświęcili się w całej pełni Maryi. Amen.
Bracia i siostry, w krótkich słowach dziękczynienia chciałem wyrazić wdzięczność braciom nowicjuszom, braciom klerykom, naszym tutaj ministrantom parafialnym, braciom kapłanom, zarówno współbraciom ze zgromadzenia, jak i braciom tutaj z okolic diecezji i dekanatów. Wam, drodzy, a poprzez was chciałbym tutaj również wyrazić ogromną wdzięczność władzom samorządowym, zarówno powiatu warszawsko-zachodniego, jak i pruszkowskiego, gminy Błonie, gminy Brwinów, bo bez ich wsparcia, bez ich życzliwości wielu spraw nie udałoby się dopełnić na dzień jutrzejszy. Wyrazy głębokiej wdzięczności kieruję do tutaj obecnych, a ci, którzy są, wiedzą, kim są i dlaczego to powiem, za wiele serca, za ofiary, za wiele życzliwości, za pomoc, najbardziej dziękuję za pomoc fizyczną, bo zawsze można złożyć ofiarę na tacę, do koszyka, do puszki. Ale tak trudno czasami nam jest oderwać się od telewizora, od codziennych spraw, od różnych naszych przyziemności i przyjść coś pomóc zrobić. I w szczególny sposób tym właśnie chciałem złożyć wyrazy wdzięczności, którzy tutaj od przynajmniej dobrego miesiąca trudzą się, abyśmy my dzisiaj mogli dzisiaj w pięknej świątyni się modlić, a jutro abyśmy mogli przyjmować pielgrzymów. Wyrażam swoją wdzięczność tym wszystkim, którzy przynieśli dary. Dary, czyli płody ziemi, warzywa, ciasta, wodę. Tym wszystkim, którzy, którym nie było obojętne, nie była obojętna prośba. A także chciałbym osobno Wyrazić wdzięczność właścicielom hurtowni Sacrum, ponieważ wiele z tego przybytku chwalebnego korzystamy w naszym sanktuarium i wiele pięknych, nowych i czystych rzeczy będzie służyło od dnia jutrzejszego nam wszystkim, moi drodzy parafianie. I wreszcie Wam za modlitwę, za wspólnotę, za to, że mimo późnej godziny jesteście. I nie mogę zapomnieć o braciach franciszkanach, którzy trudzą się, bo po raz kolejny na falach eteru przekazują modlitwę ze świątyni Rokitniańskiej Pani Prymasowskiej Wspomożycielki. Bóg zapłać ojcu dyrektorowi, ojcu gwardianowi, ojcu proboszczowi z Niepokalanowa, a także wszystkim pracownikom radia za życzliwość i za ciężką pracę, która rozsławia, nie oszukujmy się, rozsławia również to sanktuarium. Moi drodzy, a teraz przychodzi czas ostatni. Przy wyjściu z kościoła bracia nowicjusze mają dla wszystkich obrazki z podobizną sługi Bożego Jana Pawła drugiego i z modlitwą o beatyfikację. Wychodząc ze świątyni, nie spieszcie się, weźcie te obrazki i w swoich codziennych modlitwach domowych, wieczornych módlmy się razem, wszyscy wspólnie dołączając wielkiego męża stanu, sługę Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego.